Jeżeli już zasubskrybujesz mój kanał, pamiętaj, aby wcisnąć dzwoneczek, wtedy będziesz mógł otrzymywać powiadomienia. Ten film został stworzony na licencji C C, a treści są odczytane z Harry Potter Wiki, z artykułu, do którego link znajdziecie w opisie. Cześć, z tej strony Radek z kanału G S M E. Zapraszam Cię na mojego Instagrama, do którego link znajdziesz oczywiście w opisie tego filmu. Wielu z Was prosiło mnie o historię Korneliusza Knota, więc to o nim postanowiłem zrobić dzisiejszy odcinek. Jeśli film Ci się spodoba, zostaw mi łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Zaczynamy! Biografia. Korneliusz urodził się przed tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym rokiem w rodzinie Knot. Prawdopodobnie zakupił różdżkę w sklepie u Ollivandera. W wieku jedenastu lat zaczął uczęszczać do szkoły magii i czarodziejstwa w Hogwarcie. Miał wysokie wyniki z sumów i O W T M-ów. Jakiś czas po ukończeniu Hogwartu ożenił się z nieznaną czarownicą oraz został wujkiem Rufusa Knota. Około tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Korneliusz Knot zaczął pracować w Departamencie Magicznych Wypadków i Katastrof w Ministerstwie Magii. Po pewnym czasie został zastępcą dyrektora tego wydziału. Jako jeden z pierwszych pojawił się na scenie po tym, jak Sirius Black zamordował tylu ludzi. Po upadku Voldemorta wszędzie widział trupy wrzeszczących Mugoli oraz Blacka, który stał i zanosił się śmiechem. Knot również myślał, że to Sirius Black zabił Petera Pettigrew, co było tylko złudzeniem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku minister magii Milicenta Bagnold przeszła na emeryturę. Po jej odejściu cała społeczność czarodziejów chciała, aby to miejsce zajął Albus Dumbledore. On jednak odmówił, ponieważ nie chciał opuszczać Hogwartu. Kolejnym kandydatem na ministra stał się Bartemiusz Crouch. Jednak później zmarła mu żona i rzekomo syn. Honor rodziny został splamiony, a jego popularność gwałtownie spadła. Ministrem magii mianowano więc starego Korneliusza Knota. Zapamiętał on sobie, jaką popularność miał Dumbledore podczas głosowania. W pierwszych dniach spełniania urzędu Knot nie był zbyt pewny siebie, więc codziennie rano przysyłał Dumbledorowi sowy, pytając o radę. Wkrótce potem Korneliusz pierwszy raz spotkał się z premierem Mugoli. Przedstawił się mu i wyjaśnił istnienie świata czarodziejów. Dał nadzieję premierowi, że ten więcej go nie zobaczy, chyba że w świecie czarodziejów wydarzy się coś naprawdę poważnego, co mogłoby dotknąć Mugoli. Wspomniał również, że poprzednik premiera przyjął to o wiele gorzej i chciał wyrzucić Knota za okno.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Knot przybył do Hogwartu, aby zabrać Hagrida do Azkabanu. Przyszedł po niego, ponieważ w szkole doszło już do czterech napaści na dzieci Mugoli, a akta Hagrida nie były czyste. Dumbledore naciskał na Knota, że Hagrid ma jego pełne zaufanie, lecz ten nie zwracał na niego uwagi. Korneliusz dodał również, że to nie kara, tylko środek ostrożności, a jeżeli schwytają kogoś innego, to ministerstwo przeprosi i wypuści Hagrida. Wkrótce po tym do chatki Hagrida wkroczył Lucius Malfoy. Przywitał się z ministrem i oznajmił Dumbledorowi, że zostaje zawieszony. Knot nie był zadowolony z tej decyzji i nalegał, aby Albus pozostał na swoim stanowisku. Jednak jego wysiłek poszedł na marne. Korneliusz czekał, aż Hagrid wyjdzie przed nim, ale musiał go kilka razy upomnieć, zanim to zrobił. W końcu udowodniono, że Hagrid jest niewinny i wypuszczono go z Azkabanu. Dumbledore także został przywrócony na swoje stanowisko. Po ucieczce Syriusza minister oświadczył, że robią wszystko, co w ich mocy, aby schwytać Blacka. Prosił, aby społeczność czarodziejów zachowała spokój. Członkowie Międzynarodowej Federacji Magów skrytykowali Knota za poinformowanie premiera Mugoli o zaistniałej sytuacji. Korneliusz powiedział, że musiał to zrobić, ponieważ Black stanowi poważne zagrożenie dla Mugoli. Premier zapewnił Knota, że nie zdradzi nikomu prawdziwej tożsamości Syriusza. Harry Potter przyjechał błędnym rycerzem do dziurawego kotła. Spotkał tam ministra i wpadł w jego objęcia. Wchodząc do środka, Knot poprosił Toma, aby przyniósł im dzbanek gorącej herbaty. Tom zaprosił gestem ministra do korytarza za barem. Korneliusz ruszył wąskim korytarzem, popychając przed sobą Harry'ego. Weszli do małego saloniku, gdzie Knot wskazał Harry'emu fotel przy kominku. Knot zdjął pelerynę i usiadł naprzeciw Harry'ego. Minister nalał herbaty do filiżanek i rozmawiał z Potterem o jego ucieczce z domu wuja i ciotki. Później rozmawiali o nadmuchaniu panny Dursley. W końcu Harry zapytał, jaka kara go czeka za złamanie prawa. Korneliusz uspokoił Pottera, mówiąc, że nie wysyłają nikogo do Azkabanu za nadmuchanie ciotki. Harry'emu wydawało się podejrzane to, że nie dostał żadnej kary. Knot wyszedł zapytać się Toma, czy jest jakiś wolny pokój, aby Potter mógł się tam zatrzymać. W końcu wrócił do Harry'ego i poprosił go, aby nie włóczył się po mugolskim Londynie. Przed wyjściem Knota Harry zapytał, czy znaleźli już Blacka, a on odpowiedział, że robią wszystko, co w ich mocy. Poprosił również ministra, aby podpisał mu formularz na wejście do Hogsmeade, lecz ten odmówił, pożegnał się z Potterem i wyszedł. Pod koniec wakacji Harry podsłuchał, jak Molly i Arthur Weasleyowie mówili, że Knot kazał traktować Pottera jak dziecko. Arthur wspominał, że to, co Korneliusz opowiada reporterom Proroka Codziennego, to bzdury. Jako próbę ochrony uczniów przed Blackiem, Knot umieścił dementorów wokół szkoły. Madame Rosmerta nie była zadowolona z dementorów, powiedziała, że są bardzo nieprzyjemni. Także Harry Potter był ich częstym celem.
W październiku Knot został poinformowany o włamaniu się Syriusza Blacka do Hogwartu. Był przekonany, że Black ukrywa się w Hogsmeade. W grudniu udał się do Hogwartu. Wraz z Minerwą McGonagall, Filiusem Flitwickiem i Hagridem spotkał się w Trzech Miotłach. Korneliusz zamówił rum pożyczkowy i zaprosił Rosmertę do stolika. Przyznał, że również nienawidzi dementorów i ostatnio rozmawiał z paroma. Knot opisał połączenie Blacka z Czarnym Panem oraz że to właśnie on zdradził mu, gdzie są ukryci Potterowie. Korneliusz obawiał się, że Syriusz chce znaleźć Voldemorta i przywrócić go do władzy. Potem wraz z Minerwą opuścił bar i udał się na spotkanie z Dumbledorem. W czerwcu Knot przybył do Hogwartu tym razem z dwóch powodów. W celu sprawdzenia Blacka oraz jako świadek egzekucji hipogryfa Hardodzioba. Knot wraz z Macnairem udał się do chatki Hagrida. Korneliusz odczytał oficjalne zarządzenie o egzekucji. Podpis na tym dokumencie złożył Hagrid wraz z Macnairem. Wszyscy wyszli z domu, ale Hardodzioba nigdzie nie było. Później Knot udał się z powrotem do zamku. Wysłał Macnaira po dementorów, aby złożyli swój pocałunek na Blacku. Knot spotkał się ze Snape'em i oboje poszli do gabinetu Flitwicka, gdzie zamknięty był Syriusz. Minister obiecał, że za jego czyny postara się odznaczyć Severusa orderem Merlina. Powiedział również Snape'owi, że zapewne prorok będzie chciał z nim przeprowadzić wywiad. Chwilę później Knot, Dumbledore i Snape biegli do skrzydła szpitalnego. Cała trójka wpadła do sali, Knot był wyraźnie zdenerwowany. Snape zaczął krzyczeć na Pottera, że ten pomógł Blackowi w ucieczce. Knot zdziwiony zachowaniem Snape'a kazał mu się uspokoić. Minister był pewny, że prorok codzienny się na nim powyżywa. Korneliusz obiecał Albusowi, że jeszcze tego dnia każe wynosić się dementorom z Azkabanu. Później dyrektor i minister wyszli z sali. Na początku wakacji Knot spotkał się z mugolskim premierem. Poinformował go o sprowadzeniu trzech smoków i jednego sfinksa na turniej trójmagiczny. Kolejną rzeczą, jaką musiał zorganizować Korneliusz i Ludo Bagman, były Mistrzostwa Świata w Quidditchu. Pod koniec lata minister przybył na stadion, uściskał po ojcowsku rękę Harry'ego i przedstawił go czarodziejom siedzącym obok niego. Korneliusz przywitał się również z Lucjuszem i poznał jego żonę i syna. Po skończeniu meczu Knot był oburzony, gdy dowiedział się, że bułgarski minister jednak mówi po angielsku oraz że nadaremno przez cały dzień zmuszał się do używania języka migowego. Obaj ministrowie uścisnęli dłonie zawodnikom drużyny bułgarskiej i irlandzkiej.
Wiosną tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Knot został wezwany do Hogwartu po tym, jak Barty Crouch zwariował i zniknął. Korneliusz zgodził się, że już dawno powinni odnaleźć Bertę Jorkins, a z drugiej strony nic nie wskazywało, że jej zniknięcie ma coś wspólnego z Bartym Crouchem. Minister zasugerował również, że to Madame Olimpia Maxim zamordowała Croucha, ponieważ była półolbrzymem, a stało się to w nocy w pobliżu powozu Beauxbatons. Później Korneliusz został poproszony o zastąpienie pana Croucha jako sędzia w turnieju trójmagicznym. Kiedy Harry powrócił z cmentarza w Little Hangleton, minister poinformował całą publiczność o śmierci Cedrica Diggory'ego. Knot próbował rozdzielić Harry'ego od ciała Cedrica. Wysłał Dumbledora do Amosa Diggory'ego, aby go poinformował o śmierci syna, zanim sam zobaczy jego zwłoki. Minister chciał zaprowadzić Pottera do skrzydła szpitalnego, lecz Albus zabronił mu się stamtąd ruszać. Knot został poinformowany, że śmierciożerca odpowiedzialny za ostatnie wydarzenia został złapany. Uznał, że jego osobiste bezpieczeństwo zostało zagrożone. Uparł się, by wezwać Dementora, by towarzyszył mu, gdy wejdzie do zamku. Dementor wyssał z Croucha duszę. Dumbledore był oburzony na Knota, ponieważ teraz śmierciożerca nie mógł złożyć zeznań. Korneliusz uznał, że Barty był zwykłym szaleńcem i to żadna strata. Knot dyskutował z Dumbledorem o powrocie Voldemorta i o podjęciu odpowiednich kroków. Minister nie zgodził się na propozycję Albusa, ponieważ uważał, że byłby to koniec jego kariery. Nie chciał również uwierzyć w rzekomy powrót Lorda Voldemorta. Ministerstwo Magii zaproponowało Percy'emu Weasleyowi posadę w biurze samego Knota jako młodszy asystent ministra magii. Minister chodził po całym ministerstwie, pilnując, żeby nikt nie kontaktował się z Dumbledorem. Knot dał wszystkim jasno do zrozumienia, że każdy, kto popiera Dumbledora, może już opuścić biuro. Korneliusz podejrzewał Artura Weasleya o kontakty z dyrektorem Hogwartu, dlatego właśnie Knot wziął Percy'ego do swojego biura, żeby wyciągnąć z niego wiadomości o rodzinie Weasleyów i Dumbledorze. Korneliusz Knot rozpoczął przesłuchanie. Przedstawił Wysokiej Izbie Harry'ego Pottera oraz popełnione przez niego wykroczenie. W chwili przedstawienia protokolanta Percy'ego Weasleya na salę wszedł świadek obronny Albus Dumbledore. Sędziowie Wizengamotu ponownie zaczęli szeptać. Dokładnie przyglądali się dyrektorowi Hogwartu. Część sędziów, włącznie z ministrem, była oburzona pojawieniem się Dumbledora. Inni byli wyraźnie przestraszeni. Minister nie ukrywał, że był zaskoczony pojawieniem się Albusa na czas w ministerstwie. Wśród członków Wizengamotu nadal panowało nerwowe ożywienie, które przerwała mowa Knota. Przedstawił on zarzuty kierowane w stronę Harry'ego oraz potwierdził jego tożsamość. Następnie zaczął zadawać pytania, nie dopuszczając oskarżonego do głosu. W związku z zeznaniami Arbelli Figg Harry został uniewinniony. Po wyjściu z sali Knot i Percy całkowicie zignorowali Artura i Harry'ego. Gdy Potter dotarł do korytarza na poziomie dziewiątym, spotkał tam rozmawiającego Korneliusza z Lucjuszem Malfoyem. Ich rozmowa wyglądała, jakby nic się nigdy nie stało, chociaż sam Harry kilka tygodni wcześniej powiedział ministrowi, że Malfoy jest śmierciożercą. Później Lucjusz udał się z Knotem do jego gabinetu.
Żongler wydał artykuł o Korneliuszu Knocie. Napisano w nim, że największą ambicją Knota jest przejęcie kontroli nad złotem przechowywanym przez gobliny i że nie zawaha się użyć siły, jeśli znajdzie się taka konieczność. Jak pisze Żongler, pewne źródło z ministerstwa twierdzi, że Korneliusz Knot nie zrobi tego po raz pierwszy w swojej karierze oraz że przyjaciele nazywają Knota Korneliusz Goblinożerca. Minister każe gobliny dusić, zrzucać z dachów budynków, truć i robić z nich pasztety. Jednak Żongler jest mało wiarygodnym czasopismem i wydaje się mało prawdopodobne, aby Korneliusz kazał przyrządzić sobie pasztet z goblina. Minister był coraz bardziej zaniepokojony tym, co dzieje się w Hogwarcie. W ostatnich tygodniach Knot wykorzystywał nowe przepisy prawne, aby wpłynąć na polepszenie sytuacji w szkole czarodziejów. Dumbledore nie mógł znaleźć nikogo, więc minister mianował Dolores Umbridge. Dostarczała ona Korneliuszowi rzeczowych informacji o tym, co naprawdę dzieje się w Hogwarcie. Później mianował Dolores wielkim inkwizytorem Hogwartu. Knot zadbał o to, aby nikt jej nie wyrzucił ze szkoły. Przekazała ona Korneliuszowi wiadomość, że Ron Weasley został prefektem. Minister powiadomił o tym Percy'ego Weasleya. Knot okazał mu naprawdę wielką łaskę, dając mu urząd w ministerstwie jako jego asystent. Kilka dni później Korneliusz Knot rozmawiał w swoim prywatnym gabinecie z dziennikarzami i potwierdził, że dziesięcioro więźniów pod specjalnym nadzorem uciekło poprzedniego dnia z Azkabanu. Poinformował mugolskiego premiera, że osobnicy ci są bardzo niebezpieczni. Uważał, że to Sirius Black pomógł w ucieczce tym więźniom. Knot zaczął wywierać naciski na proroka codziennego. Zabronił drukowania wszystkiego, co stawi go w złym świetle oraz zakazał wspominania o rzekomym powrocie Lorda Voldemorta. Kazał drukować tylko to, co ludzie chcą usłyszeć. Umbridge udała się z Harrym do gabinetu Dumbledora. Knot przyglądał mu się złośliwą satysfakcją. Korneliusz zrobił zdumioną minę, gdy Harry nie wiedział, dlaczego znajduje się w gabinecie dyrektora. Ministrowi wzrosło ciśnienie i wspomniał ostatnie spotkanie z Dumbledorem w ministerstwie. Dolores wręczyła Knotowi listę wszystkich członków gwardii Dumbledora. Korneliusz zrozumiał, że to nie gwardia Pottera, tylko Dumbledora. Cofnął się przerażony, wrzasnął i znowu prawie wpadł do kominka. Knot był pewny, że Albus spiskuje przeciwko niemu. Minister był pełen podziwu, gdy Percy zapisał całą rozmowę. Korneliusz myślał, że Albus chce pokonać Dawlisza Shacklebolta i Dolores w pojedynkę. Błysnął strumień srebrnego światła i rozległ się huk. Knot leżał na podłodze bez ruchu. Dumbledore uciekł, Knot powoli wstał i otrzepał się z kurzu. Myślał, że to już koniec dyrektora Hogwartu, więc napisał dekret, który mówił, że Dolores zastępuje Albusa Dumbledora na stanowisku dyrektora szkoły.
Po bitwie w Departamencie Tajemnic personel przybył do atrium ministerstwa, gdzie widział Lorda Voldemorta. Po ucieczce Czarnego Pana skrzat domowy i Goblin prowadzili osłupiałego Korneliusza Knota. Minister był zdziwiony, że Voldemortowi udało się dostać do Ministerstwa Magii. Knot, zdziwiony obecnością Dumbledora w ministerstwie, szukał wzrokiem aurorów, którzy go tam przyprowadzili, gotów rozkazać im, aby złapali Albusa. On jednak był gotów stoczyć walkę i zwyciężyć. Korneliusz wysłał Dawlisha i Williamsona do Departamentu Tajemnic. Chciał, aby Dumbledore mu wyjaśnił, co się tam właściwie stało. Ten powiedział mu, że za pół godziny z nim się spotka i wszystko mu wyjaśni. Korneliusz Knot powiedział swoim aurorom, aby przestali ścigać nauczyciela opieki nad magicznymi stworzeniami tak, żeby mógł wrócić do pracy. Wydał również rozporządzenie usuwające Dolores Umbridge z Hogwartu. W krótkim oświadczeniu złożonym w piątek w nocy minister magii potwierdził, że ten, którego imienia nie wolno wymawiać, powrócił do kraju i znów działa. Knot był wyraźnie zmęczony i sfrustrowany. Z przykrością oznajmił również o masowym buncie dementorów z Azkabanu. Apelował wszystkich czarodziejów o czujność. Oświadczenie ministra wywołało konsternację i niepokój w społeczności czarodziejów, którą ministerstwo jeszcze w środę zapewniało, że utrzymujące się pogłoski o powrocie Lorda Voldemorta są całkowicie nieprawdziwe. Cała społeczność czarodziejów przez dwa tygodnie z hukiem domagała się rezygnacji Knota. W tym czasie Korneliusz dwa razy dziennie pisał listy do Dumbledora, ale on nie chciał zmienić zdania, bo gdyby tylko zechciał namówić Pottera, prawdopodobnie Knot nadal piastowałby ten urząd. Oficjalnie opuścił ten urząd drugiego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Rufus Scrimgeour zastąpił Korneliusza Knota na stanowisku ministra magii. Nowy minister poprosił Korneliusza, aby ten został doradcą ministra magii. Knot zgodził się na tą propozycję i został również posłańcem Scrimgeoura. Piątego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Knot przybył do premiera Mugoli. Poinformował go o powrocie Lorda Voldemorta oraz o tym, że most Brogdale nie załamał się ze starości, a śmierciożercy mają bardzo duży wpływ na życie Mugoli. Zdradził premierowi również, że Sirius Black nie żyje i był niewinny. Premier przez chwilę poczuł wobec Knota współczucie. Korneliusz ostrzegł go i powiedział, że wszędzie jest pełno dementorów i dochodzi do częstych mordów. Premier chciał, żeby Knot coś z tym zrobił, lecz ten uśmiechnął się i powiedział, że on już nie jest ministrem. Obraz na ścianie zapowiedział przybycie nowego ministra. W końcu przybył Rufus Scrimgeour. Korneliusz i premier wstali i przywitali się z Rufusem. Wszyscy usiedli. Scrimgeour przedstawił premierowi Knota jako swojego doradcę i dodał, że gdy on będzie zajęty, przyśle Knota. Minister i jego doradca weszli do kominka i zniknęli w zielonych płomieniach.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku był obecny na pogrzebie Albusa Dumbledora. Usiadł w pierwszym rzędzie obok szanowanych urzędników Ministerstwa Magii. Miał nietęgą minę i jak zwykle obracał w rękach swój zielony melonik. Po śmierci Rufusa Scrimgeoura i przejęciu ministerstwa przez Lorda Voldemorta Knot nie był już doradcą ministra magii. Prawdopodobnie nie brał udziału w bitwie o Hogwart. Po upadku Voldemorta Kingsley Shacklebolt został ministrem magii, lecz prawdopodobnie Knot nie był już jego doradcą i przeszedł na emeryturę. Resztę życia spędził ze swoją żoną. Wygląd. Korneliusz Knot był niskim, z rozczochranymi, siwymi włosami mężczyzną. Ubierał garnitur w prążki, szkarłatny krawat, długi czarny płaszcz i spiczaste purpurowe buty. Na głowę zakładał cytrynowo-zielony melonik, który często trzymał w rękach. Kilka razy pojawia się w piżamie, na którą zakłada płaszcz w prążki. Podczas kadencji jako minister magii często miał przy sobie srebrny zegarek kieszonkowy oraz często nosił okulary. To już koniec historii Korneliusza Knota. Jeśli film Ci się spodobał, zobacz pozostałe odcinki. Chciałem zaprosić Was jeszcze raz na mojego Instagrama, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia.